Dzisiaj zabieram Was podróż do Azji. Pokażę Wam razem z winiary, jak sprytnie przygotować i smacznie i prosto pastaja. Ten Ryż podsmażony z jajkiem będzie wilgotny i naprawdę przypyszny. Mia! A oto moja pasta, która szybko zamieni tego kalafiora w pattaja. I uwaga, można podjadać. Mm. Mm, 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 mm. Kilka kropli mąki i wspaniały pattaj jest gotowy. A w kolejnym odcinku zapraszam Was na jesienne smaki. Do zobaczenia.